Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. Dziś horoskop dla lwa na listopad. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, jeśli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z możliwości um, porozmawiania ze mną podczas sesji indywidualnej, zachęcam do napisania do mnie na adres mailowy, który znajdziesz w komentarzu pod filmem. Tam również znajduje się cennik czytań. Znajdziesz mnie na Facebooku, na Instagramie, także zachęcam do zaglądania. No dobrze, przejdę do kart. Zacznę może od sfery zawodowo-finansowej, co czeka lwy w listopadzie. Tutaj, kochani, możecie liczyć na sukces, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Warto jest, aby, aby się nie poddać, aby się nie poddać, aby zawalczyć o swoje, dosłownie. Niezależnie od tego, w jaki sposób, niezależnie od tego, w jaki sposób um, zawalczysz, tak? Um, bo walką może być też um, niezrobienie niczego, tak? Czyli w taki sposób, tutaj jest stawianie oporu też, czyli dzięki takiej pewności siebie, stanięciu w swojej obronie, w swojej prawdzie, masz szansę odnieść sukces. Tutaj jest dużo kontaktów, dużo kontaktów. Pokazuje mi się również pewnego rodzaju ochrona, także kieruj się też intuicją w swoich poczynaniach, jeżeli chodzi no właśnie o sferę zawodową, o sferę finansową w, twojej, w Twoim życiu. Ważne jest, aby, aby być bardzo stanowczym i powiedziałabym niemal nieugiętym i tylko takim sposobem osiągniesz to, czego, czego pragniesz. Twoje, twoje wysiłki ci się opłacą, ale tutaj musisz kierować się tak naprawdę swoją intuicją. To, co, to, co czujesz, to, co ci intuicja podpowiada, to jest właśnie to. Nie to, co podpowiadają inni. Także ja bym um, kierowała się um, swoimi przeczuciami. Nie radź się, mo- możesz się poradzić, ale, ale często ludzie na przykład radzą się, słuchają opinii innych i wtedy podejmują decyzje na podstawie właśnie opinii innych osób i one niekoniecznie są dobre, bo tutaj jest właśnie to ty sama, to ty sam masz zadecydować, co jest dla ciebie najlepsze i tylko tym się kieruj. I dzięki temu właśnie osiągniesz sukces, tak jak karty tutaj ukazały to. Jeżeli chodzi o sferę um, uczuciową, o emocje, troszkę nerwowości mi się tutaj pokazuje w, te, w tej sferze.
No też, też jest ta energia braku tutaj ukazana w kartach. No właśnie, ważne jest, żeby, żeby lwy właśnie w listopadzie skupiły się na tym, aby ich samopoczucie było um, takie zbalansowane. Jeżeli jesteś osobą, która nie ma partnera, bardzo tego pragniesz, tak? Bardzo pragniesz być w związku, to nie możesz skupiać się na tym, że tego partnera nie ma i że nie masz tego związku, ponieważ jeżeli skupisz swoją uwagę na tym, to napędzasz takim właśnie tokiem myślenia, tą energią braku, napędzasz więcej takich sytuacji, które będą Ci przypominały, że Ty nie masz tego partnera, bardzo chcesz, ale go wciąż nie masz, tak? Także chodzi o to, żeby się skoncentrować na tym, co Ci się w Twoim życiu podoba, dać sobie stuprocentową uwagę, czyli tak, jeżeli pomyśl, jakiego partnera, partnerkę chcesz mieć w swoim życiu, określ wszystkie cechy charakteru, jak chcesz się również czuć w takiej relacji, w takim związku, tak? Skup się na tym, a, a potem daj sobie to sama, sam. Bo w momencie, kiedy będziesz osobą taką napełnioną, tak, tą miłością, to tylko taką samą osobę do twojego, do swojego życia możesz przyciągnąć. Nie odwrotnie, bo przyciągamy do swojego życia to, czym jesteśmy, to, czym wibrujemy. Um, także tutaj no, jest ta nerwowość, ale pam- proszę pamiętaj, że um, karty Tarota przestrzegają, karty Tarota um, pokazują rozwiązania. Tak naprawdę to od Ciebie zależy, jaką um, drogę wybierzesz, tak? Także tutaj, jeżeli również, jeżeli jesteś w związku, to skup uwagę na tym, nie na tym, czego Ci brakuje w tym związku, nie na wadach swojego partnera, tylko na tym, za co jesteś wdzięczna, za co jesteś wdzięczny, co Ci się podoba w tym związku, co funkcjonuje dobrze. Na tym, na tym pozytywnym. Skupiamy uwagę zawsze na tym, co pozytywne. Także tutaj, jeżeli chodzi o, tak wygląda życie uczuciowe, jeżeli chodzi o listopad. Ogólna energetyka, no właśnie, trzeba będzie podjąć decyzję. Trzeba będzie podjąć decyzję i um, słuchać, słuchać tej intuicji. Słuchać tej intuicji. Um, nie, Tutaj, jeżeli chodzi o zdrowy, zdrowy rozsądek, o intelekt, to niekoniecznie. Niekoniecznie będzie to dobry doradca, tylko intuicyjnie, kochani, intuicyjnie poczujcie, czego Wy tak naprawdę pragniecie. I to może dotyczyć właśnie sfery uczuciowej, sfery zawodowej, zdrowia, czegokolwiek. Tu listopad będzie właśnie takim miesiącem, gdzie trzeba będzie podjąć pewne decyzje i, i wybrać właściwie, kierując się intuicją, i wtedy, i wtedy będziecie mogli ruszyć z miejsca. Ja oczywiście życzę Wam wszystkiego, co najlepsze w listopadzie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.